Zastanówmy się, jaka była tematyka w prasie podziemnej, w wydawnictwach podziemnych, czym te publikacje się zajmowały, jakie zawierały treści. I tu trzeba powiedzieć, że przede wszystkim była to działalność o charakterze informacyjnym. No, był to jedyny taki wolny, niezależny głos w tamtym okresie. Przede wszystkim w prasie podziemnej i w wydawnictwach ulotnych znajdujemy informacje o bieżącej sytuacji w świecie, w bieżącej sytuacji politycznej, wiadomości bardzo często pochodzące z nasłuchu radiowego. Ale znajdujemy też artykuły autorskie, pewne analizy polityczne, artykuły problemowe równie często, zwłaszcza w pismach o bardziej ambitnym charakterze, starannie prowadzonych, w pismach mających taką mocniejszą obsadę personalną, zdolną intelektualnie do podźwignięcia tego tematu. Prasa podziemna informowała, jak społeczność niezorganizowana powinna się zachowywać, jak głosować w czasie tak zwanego referendum ludowego w czerwcu 1946 roku, czy w czasie wyborów do Sejmu w styczniu roku 1947. Dodajmy, że mówiła także o tym, jak komuniści zmanipulowali, jak komuniści sfałszowali oba te istotne wydarzenia. No, w przypadku Zrzeszenia WIN była bardzo szeroko przeprowadzona akcja właśnie zbierania informacji o przebiegu wyborów w poszczególnych obwodach i to fałszerstwo zostało bardzo dobrze udokumentowane. Opinia publiczna o nim miała okazję się dowiedzieć. Te wiadomości zostały przekazane także do wolnego świata, które na wolnym świecie, jak się wydaje, nie zrobiła żadnego wrażenia, gdyż to wolny świat pozostawił, nasi dawni sojusznicy z okresu II wojny światowej pozostawili nas na mocy układów teherańskich i jałtańskich no, w sferze oddziaływania Związku Sowieckiego, no, pod faktyczną okupacją, potem dominacją Związku Sowieckiego. W przypadku wyborów do Sejmu informowano także, zachęcano do głosowania na jedyną partią, która była jakąś alternatywą w stosunku do bloku komunistycznego i to nawet ugrupowania, które miały krytyczny stosunek do Mikołajczyka, tak jak Narodowe Zjednoczenie Wojskowe, to prasa Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, mimo tego zupełnie takiego krytycznego do Mikołajczyka stosunku, zachęcała do głosowania na niego, jako że no nie było innej w tym momencie alternatywy.
Prasa podziemna z tamtego okresu miała też charakter dokumentacyjny. Informowała o tym, co działo się w kraju, informowała o działaniach władz. No, wiele wydarzeń po prostu umknęłoby, gdyby nie to, że zostało w tej prasie odnotowane. Wydawnictwa podziemne, wydawnictwa konspiracyjne miały też w pewnym sensie charakter demaskatorski. One mówiły o prawdziwych celach władzy komunistycznej. No, przypomnijmy, że ta władza starała się wobec szarych obywateli, ludzi niezorganizowanych, niezaangażowanych w ruch niepodległościowy, stwarzać wrażenie, że jest taką właśnie władzą normalną. Pełno było haseł o demokracji, o postępie, o dobrodziejstwie tej władzy. Propaganda władzy komunistycznej przekonywała usilnie społeczeństwo, że jest tak, jak w rzeczywistości nie jest. I prasa podziemna mówiła, czym w istocie jest Polska Partia Robotnicza, PPR, to znaczy jest narzędziem do realizowania celów Rosji Sowieckiej w Polsce. Demaskowała zblokowane z PPR-em ugrupowania takie jak Stronnictwo Ludowe, Stronnictwo Demokratyczne czy Polska Partia Socjalistyczna. No, były to ugrupowania niesamodzielne, manipulowane przez komunistów i wykorzystywane przez partię komunistyczną do ich własnych celów. Zresztą władza komunistyczna się z nimi kompletnie nie liczyła, one były instrumentem i o tym pisała prasa podziemna. Prasa mówiła też o tym, czym był Urząd Bezpieczeństwa, opisywała jego działalność, zbrodnie, prawda, demaskowała poszczególne zbrodnicze działania, incydenty. Pisała też o zbrodniach popełnianych przez Korpus Bezpieczeństwa Wewnętrznego i tak zwane Ludowe Wojsko Polskie, które nie było ani ludowe, ani polskie, ale było zaangażowane do instalowania właśnie reżimu komunistycznego w naszym kraju. Prasa niezależna, prasa podziemia niepodległościowego, no, była też faktycznym narzędziem walki z komunistami, z reżimem komunistycznym. Mam tutaj na myśli zwłaszcza niektóre operacje propagandowe przeprowadzone przez Zrzeszenie WIN, takie jak akcja O, czyli odpluskwianie. To było to działanie skierowane przeciwko aktywistom komunistycznym. Te działania miały ich zniechęcić, w pewien sposób zastraszyć, w pewien sposób dać im możliwość krytycznego spojrzenia na to, co robią, pokazania im, że nie służy to krajowi, nie służy to, co oni robią, nie służy niepodległości.
No, wreszcie trzeba wspomnieć o takim specyficznym nurcie w prasie podziemnej, jak publikacje o charakterze satyrycznym. Nawet w niektórych pismach poważnych część była poświęcona na właśnie takie humorystyczne opisywanie działań komunistów, a były też pisma wyłącznie o takim profilu satyrycznym. No, z ziemi białostockiej możemy chociażby wymienić dwa takie tytuły, które wyłącznie zajmowały się przedstawieniem systemu komunistycznego w sposób no, taki właśnie satyryczny, humorystyczny, wyśmiewający go. To było też bardzo, bardzo istotne. No, były też działania propagandowe skierowane do tak zwanego Ludowego Wojska Polskiego. Mam tu na myśli zwłaszcza różne wydawnictwa ulotne, wydawnictwa takie jakieś proklamacje, ulotki. Że przypomnę chociażby taką ulotkę wydaną przez Piątą Brygadę Wileńską majora Łupaszki, gdzie tłumaczono, zwracając się do strony komunistycznej, do żołnierzy tego wojska, że nie jesteśmy zwykłą bandą, my jesteśmy z polskich miast i wsi, jesteśmy normalnymi obywatelami Rzeczypospolitej, walczymy o prawdziwą niepodległość. I niekiedy takie działania były przeprowadzane, zwłaszcza przez Zrzeszenie WIN, w sposób zmasowany, gdzie w miejscach kwaterowania jednostek Ludowego Wojska Polskiego rozrzucano duże ilości tego rodzaju wydawnictw. To władze reagowały na to histerycznie. Żołnierzom, którzy zbierali te ulotki i czytali je, zatrzymywali, grożono wręcz karą śmierci. Oni ponosili konsekwencje, bo to jak gdyby dawało tym żołnierzom, często ludziom zmanipulowanym, zideologizowanym, jak gdyby możliwość innego spojrzenia na to, co się w kraju dzieje, co zresztą przez pewien czas odnosiło dobry skutek, jako że no, ci żołnierze Ludowego Wojska Polskiego z liniowych jednostek, zwłaszcza w roku 45, jeszcze 46, zachowywali się nieco w sposób bardziej taki lajtowy, nie tak brutalny jak funkcjonariusze KBW czy Urzędu Bezpieczeństwa. To się potem zmieniło, ale początkowo ta propaganda w jakiś sposób, propaganda podziemia spełniała swoje cele. Także widzimy, że tu ten zakres tematyczny wydawnictw podziemia niepodległościowego z tamtego okresu jest bardzo szeroki. Od tekstów czysto informacyjnych, politycznych, od jakichś autorskich analiz politycznych, poprzez publikacje o charakterze dokumentacyjnym, poprzez publikacje o charakterze informacyjnym, demaskatorskim, docieramy do publikacji skierowanych do wojska, skierowanych do strony komunistycznej, no i a kończąc na tych wydawnictwach o charakterze satyrycznym. I to oczywiście to dzisiaj się wydaje, zadajemy sobie pytanie, czy to odgrywało jakąś istotną rolę. Mnie się wydaje, że tak, bo kiedy sumowaliśmy wyniki działalności wydawniczej jednego tylko z okręgów Narodowego Zjednoczenia Wojskowego z terenu Mazowsza, to jest kilka tysięcy gazetek wydanych w ciągu 2 lat i ponad 20 tysięcy wydawnictw ulotnych. Jak się sumuje to jeszcze z wcześniejszych i późniejszych okresów, to są dziesiątki tysięcy wydawnictw no, będących takim głosem wolności, które docierały nie tylko do konspiratorów, ale i do szerokich kręgów społeczeństwa.